Odcinek S szesnaście Borki Wielkie Mrągowo w systemie Projektuj i Buduj realizuje firma P O R. Inwestycja o wartości sześciuset dwudziestu sześciu milionów złotych jest kolejnym etapem budowy drogi ekspresowej S szesnaście w województwie warmińsko-mazurskim. Nowy odcinek będzie miał długość około szesnastu kilometrów, w tym około trzynaście kilometrów w ciągu S szesnaście i około trzy kilometrów obwodnicy Mrągowa w ciągu dróg krajowych numer szesnaście i pięćdziesiąt dziewięć. Przebiegać będzie w okolicach miejscowości Borki Wielkie, Sorkwity, Nowe Bagienice, Bagienice, Marcinkowo, a następnie ominie Mrągowo od strony południowo-zachodniej. Droga na odcinku S szesnaście będzie miała przekrój dwujezdniowy, po dwa pasy ruchu w każdym kierunku, a na odcinku obwodnicy Mrągowa jednojezdniowy, po jednym pasie ruchu w każdym kierunku. Dostęp do drogi ekspresowej będzie możliwy poprzez dwa węzły drogowe, Sorkwity i Bagienice. Przewiduje się również budowę urządzeń ochrony środowiska, w tym trzech przejść dla dużych zwierząt, budowę zabezpieczeń akustycznych oraz wykonanie nasadzeń zieleni. W ramach zadania wybudowane i przebudowane zostaną drogi innych kategorii w celu przywrócenia naruszonych połączeń drogowych lub zapewnienia dojazdu do nieruchomości. Powstaną dodatkowe jezdnie oraz infrastruktura dla pieszych i rowerzystów, przejazdy awaryjne oraz wjazdy awaryjne na drogę ekspresową. Wybudowane zostaną również obiekty inżynierskie w ciągu drogi ekspresowej i w ciągu dróg krzyżujących się z tą drogą, system odwodnienia terenu, w tym urządzenia odwadniające korpus drogowy, takie jak rowy drogowe, kanalizacja deszczowa, drenaż w pasie dzielącym na całej długości drogi ekspresowej, urządzenia podczyszczające, zbiorniki retencyjne, retencyjno-infiltracyjne i inne. Wykonane zostanie oświetlenie drogowe. Zamontowane będą urządzenia bezpieczeństwa ruchu drogowego. Przewidziana jest także przebudowa, oczyszczenie i udrożnienie istniejących urządzeń melioracyjnych na całej ich długości do odbiornika dla skutecznego odprowadzenia wody z pasa drogowego. Obecnie zaawansowanie rzeczowe inwestycji wynosi około sześćdziesiąt procent. Wykonawca kontynuuje prace ziemne i mostowe, rozpoczął już układanie nawierzchni bitumicznej. Według naszej oceny zakończenie inwestycji możliwe będzie w pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.